Ach, zaraz będą. Nareszcie.
Okej, zaraz będziemy już na miejscu. A gdzie my idziemy? Do Czaka, tak? Tak, do Czaka, chodź. Nie mogę się doczekać, aż poznam jego dom. Tra-la-la-la-la.
O, chyba przyszli bałwani.
Proszę, proszę, wchodźcie. Chodźcie.
Bałwany!
Nie jesteśmy bałwanami, Czak.
No właśnie.
Wow, to jest twój pokój taki ohydny i tu śmierdzi.
Dla kogo?
Śmierdzi on tu butami.
Nie, to nie na serio.
A, to twoja kolekcja butów? Głupie buty. Głupie buty. Przepraszam. Max, ogarnij się. Ja idę załatwić sprawy. Tak, gdzie jest twoja toaleta? Chcę umyć twoje cudne buty.
Po prawej.
Okej, biorę je. Okej, pora spuścić pierwszy. Nie mieści się, a co z resztą butów? Och, dobra. Tego już mu odpuszczę. Balerinkę spuszczę w kiblu. Ach, szybko nacisnąć guzik jednocześnie.
Nie, moje buty! Jedna z nich miała na imię Bożena! Bożenko! Jeszcze wrócę!
Au!
Bożena! Jeszcze raz!
Ona się nie spłukała? To niemożliwe. Ale nie, bo ja je myję, ja ich nie spłukuję, obiecuję. Możesz stąd iść, przyjacielu.
Dobra, uwierzę ci. A jak zobaczę, to ci dam kopniaka.
No nareszcie jakiś porządek. Wrzucić kolejnego. Ach, ten odgłos jest cudowny, czyż nieprawda? Dobra. Kolejny.
Co ty robisz z moją Bożeną?
Bożena, nie! Czemu ten czas nadszedł?
Jak mówiłem, tak się stanie. Dostanie kopniaka.
O ile mnie złapiesz!
Ja cię zabiję!
Okej, tak, nie złość się. Szukaj swojej Bożeny.
Bożena!
Uff, załatwiłam się już nim. Uff, mam go z głowy. O nie, mój najlepszy kumpel zgubił się w tej katastrofie klozetowej. Idę po ciebie! W kanałach. Tak, gdzie jesteś, drachu?
Tu jestem.
Przynajmniej jesteśmy razem.
Czekaj, czekaj. Mam nie powiem co buzi.
Hmm? Nic nie usłyszałem. Ważne, że jesteśmy razem. Koniec.